Dzień dobry, mam na imię Małgorzata, prowadzę kanał Kobieta siedemdziesiąt plus i dziś na zaproszenie Ireny, mojej koleżanki z Mongolii, z wyprawy do Mongolii i jej męża Andrzeja, jadę, aby pospacerować, no właśnie, w Kurzętniku, a adres jest Kurzętnik, ulica Kurza jeden. Nie wiem, co to będzie, jestem bardzo ciekawa. A z Ireną przejechałyśmy przez całą Mongolię, przez góry Ałtaju, przez pustynię kamienistą, przez pustynię piaszczystą. No była to wyprawa, wyprawa fantastyczna. No i jest, bardzo się cieszę, że się znów z nią spotkam. No i z jej mężem oczywiście też. Wylądowałam w Iławie Głównej i stąd, ojej, jaki piękny dworzec. No jest to zabytkowy dworzec znany z herbami miast, do których docierały i docierają pociągi z Iławy. A nie wiem, jaką trasą ja będę jechała do tego Kurzętnika, ponieważ są problemy z drogą, bo się zawaliła. No zawalili ją drogowcy, którzy robili przepust.
Tak, bo pytają się, jak przejechał gość. Tu jest.
No i jest ta droga, która się zawaliła, ale nie sama.
No i co?
No tamten chce wjechać, no.
No,
Który ten biały?
no to no, ten, ten czarny między...
Ten nie, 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 taki czarny. Jest teraz.
A to w prawo trzeba
No, no,
Tak,
skręcić.
tak, no.
tak, i w dziurę nie, i w dziurę nie wpadł.
To może trzeba mu powiedzieć odwagi.
O, tam jest ta dziura po lewej, nie?
Dziura jest.
No. No.
Aha, i trzeba trafić dobrze.
Tu na, wje, na wjeździe, tak, trzeba dobrze trafić.
No.
Tu też bierz szeroki łuk.
Nie no, mam się, będę się trzymać, trzymać prawej.
Z przeciwka ci nie wyjedzie.
No i to stąd nie widać tej dziury.
A widziałaś ją wcześniej?
No widziałam, jak żeśmy jechali, no ale tam o jest, nie?
Tutaj jest mała dziura. Tak, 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 ja wiem.
No jak jechaliśmy w drugą stronę, nie?
O, no to pokonana dziura.
To było widać. No. A tutaj, tutaj...
O, słuchaj. Czuję się jak w tej, w Mongolii. O, tak. Przejazd przez takie miejsce, gdzie jest tyle dziur, zawsze wymagał kilku pomocników, więc jechało się w parę samochodów. A dlaczego ja tutaj jestem taka uchachana, już nie pamiętam, ale odkopywanie było ostre, widać.
To, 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 to chyba wyjeździli z uwagi na, na ten objazd, ten kawałeczek.
Mm, mm,
No, to nie jest źle. Ale fakt dziury mogły, mogliby dwie zasypać już z uprzejmości.
mm. No ale kto?
No ci tą koparką by rzuć już szufl.
No mogliby tak w zasadzie, nie?
No a ile do...
Życie, życie ułatwić ludziom, nie?
No.
A nie objazd przez Sampławę. No. I Ostródę to, to chyba dwa razy albo trzy razy dłuższa droga. No. A tu ostatnio jeździła równiarka, która poprawiała tą drogę i niestety chyba złą robotę zrobiła.
Aha. Równiarek w Mongolii nie było, <laughs> więc droga przez pustynię kamienistą była bardzo miła miejscami, bo czasami w ogóle nie było żadnych śladów. No i ona pięknie zakwitła i była cała zielona. Ojej, ale droga jest bajeczna.
No. A to jeszcze ten dopiero przedsmak.
Mhm. Andrzej, żeśmy tak jeździły dwa tygodnie.
No tam było inaczej, równiej było.
No jak się jechało przez te trawy.
No, no, no.
Droga wyglądała również tak, że jej nie było. No i tak jechaliśmy, oczywiście był przewodnik, który nas prowadził, tak jechaliśmy pół dnia. No i w końcu dotarło do nas, że on się zgubił, bo w prawo, w lewo wszędzie było tak samo. Do przodu, do tyłu też. A G P S tam nie działał, wobec czego <laughs> było hasło rozglądać się, czy nie widać jakiejś jurty. No i okazało się, że były trzy, więc pognaliśmy tam bardzo szybko i zaczęło się. Tutaj widać, że pan przewodnik ma kiepską minę, a panowie się drapią po głowach, jak to się stało, żebyśmy aż tutaj dojechali. Ale cóż, pani gospodyni wzięła sprawy w swoje ręce, nalała do misek kumysu, no, rozstawiła stół. Na stole pojawiły się racuchy, ser owczy niewędzony, czyli bundz, masełko z jaka, jest pyszne, bardzo delikatne, i ser, ser kozi, który się suszył na słońcu. Ja w życiu czegoś takiego nie jadłam. Sery kozie uwielbiam, ale ten był najlepszy z wszystkich. Gospodyni, gdy dowiedziała się, że jedna z koleżanek ma kłopoty z żołądkiem, zarządziła podgrzanie oleju z ogona owcy i tym nasmarowała ją. I to bardzo pomogło. I to można się śmiać, ale przecież osoby, które żyją w tak wielkim odosobnieniu, bo naprawdę parę godzin jest do najbliższych <laughs> sąsiadów, to muszą mieć swoje sposoby. Przyjęcie było wspaniałe, a na koniec dostaliśmy jeszcze przewodnika, a pani gospodyni wskoczyła na siodełko, wzięła torebkę, no i też widocznie pojechała, nie wiem, na zakupy czy z odwiedziny. W każdym razie po horyzont nie było niczego innego widać, tylko trawę.
No. Tu napsuli najbardziej, bo tu było dobrze przed ich robotą. No.
I jesteśmy w Kurzętniku. I jest tu bardzo dziwna konstrukcja. Do chodzenia dla przyjemności nad ziemią. Zbudowana z akacjowych bali, które nie są ociosane, tylko pozostawione w naturalnych kształtach. To wygląda bardzo ładnie. No ciekawe to jest. Ma ta ścieżka, która, właściwie ścieżka, to nie jest ścieżka, to jest kładka, która prowadzi na górę wieży, ma dwa kilometry, czyli dwa kilometry w górę i później dwa kilometry w dół. Taki jest spacer. To było przyjemne, dziwne, ale przyjemne. Bardzo ładnie to drewno pachniało. To podejście jest tak łagodne, że były całe rodziny z, wóz, z dziećmi w wózkach i starsze osoby i sprawiało im to dużą przyjemność. No, może takie chodzenie nad zimę, nad zimą coś w tym jest. No, na szczycie przywitał nas pingwin. No, trochę to jest surrealistyczne, z napisem Kurza Góra. Rodzice nie wiedzieli, jak dzieciom odpowiadać, dlaczego jest pingwin na Kurzej Górze. Jeden pan zdesperowany powiedział, no chyba dlatego, że drób to jest i kura, i pingwin. No, może to ma związek z tym torem narciarskim i wyciągiem, który tutaj jest zimą. A droga do zjazdów robi bardzo dobre wrażenie, bo jest mnóstwo armatek do naśnieżania, więc pewnie są dobre warunki. Na dole niespodzianka, dużo pingwinów jako maskotka Kurzej Góry. I następna <laughs> niespodzianka, jednak jest tu kura. To jest yy, narty kurzętnik. Czyli była jednak kura i nie podobała się? Ta kura bardzo ładna jest. No jakby takiej domalować narty i może czapkę taką z pomponem, to była i na lato, i na zimę. I tak mi wyszedł ten vlog. Drogi polskie i mongolskie. Chciałam się trochę podzielić moimi wspomnieniami i pożegnać się już. I do zobaczenia za dwa tygodnie. Każdego pierwszego i piętnastego dnia miesiąca.